Przeszło 350 uczestników i niemal 200 nagrodzonych prac. To dane liczbowe dotyczące konkursu Moja Rada na Odpada, który co roku organizuje Straż Miejska w Kielcach.
W mojej ocenie jest to niesamowicie ważne, aby uświadamiać młodych ludzi, że muszą wziąć odpowiedzialność za ich własną przyszłość. To jest pokolenie, które będzie żyło w świecie, które my im zostawimy i o które oni też muszą zadbać, więc takie konkursy są niesamowicie ważne. Świadomość tych ludzi młodych będzie skutkowało na ich całe przyszłe życie, ponieważ będą żyli na tej planecie, którą sami muszą zadbać.
Nagrody dla uczestników zostały przyznane w 5 kategoriach wiekowych, a zwycięzców wyłoniła komisja konkursowa powołana przez komendanta Straży Miejskiej. Można było przygotować pracę plastyczną w różnej technice, można było przysłać zdjęcia czy wykonać plakat. Chodziło o pokazanie, jak dzieci postrzegają problem smogu, zanieczyszczenia środowiska naturalnego czy pracę Straży Miejskiej.
Narysowałem dom, czarny dym z komina i straż, która wypuszcza drona i kontroluje ten dym.
Narysowałam dom, panele słoneczne i śmietniki do segregowania śmieci.
Narysowałam wesołą i smutną stronę, dlatego że na jednej było wszędzie szaro i tam była taka rzeka, która tam były powrzucane śmieci i zdechłe ryby. A na wesołej było tak, że tam były, że rybki sobie pływały i latały ptaszki.
I jeszcze zapraszamy chłopca z oddziału przedszkolnych przy Szkole Podstawowej nr 30.
Narysowałam szkołę, w której wleciał dym, no i wszyscy mieli maski, nawet pani, no i jeden chłopiec przyszedł do szkoły bez maski.
I co mu się stało?
Zemdlał. Narysowałam rysunek płuc, gdzie tam jest czyste powietrze i niezdrowe powietrze. I tam był dym i woda z papierkami, z puszkami, a zdrowe kotki, kwiatuszki i czysta woda.
Najlepszą pracą, zdaniem komisji konkursowej, był plakat wykonany przez Alicję Przęzak, uczennicę Szkoły Podstawowej nr 8 w Kielcach.